Halloween to czas zabawy, niesamowitych kostiumów, ale i lęku. Dzisiejszy temat zdecydowanie przedstawia wszystkie te trzy rzeczy. Bo choć seria Power Rangers kojarzy nam się z zabawą i różnokolorowymi strojami, to jednak choć nie każdy o tym wie, ta seria ma też swoją mroczną stronę. W tym miejscu nie można nie wspomnieć o tajemniczym końcu życia bardzo znanego aktora z Power Rangers, czy też o bardzo trudnej, wręcz niszczącej atmosferze, jaka panowała na planie serialu Power Rangers, przez którą kolejni aktorzy opuszczali tą znaną serię. O tym wszystkim mówimy w filmie Smutna prawda o serialu Power Rangers. Link zostawiamy Wam w opisie. Tymczasem skupmy się na innym temacie dotyczącym pośrednio serii Power Rangers. Chodzi o to, czego jedna z gwiazd Power Rangers dopuściła się na niewinnych ludziach, przez co już wiele lat czeka na wykonanie kary. Kary, która oznacza koniec jego życia. Co więcej, warto dodać, że dziś aktor nie tylko nazywa się inaczej, ale nawet zmienił płeć. Skyler De Leon od najmłodszych lat marzył o karierze aktorskiej, jednak niewiele z tego wyszło. Grywał epizodycznie jako postacie, które nigdy się nie rozwijały i nie pojawiały ponownie. Wtedy wystąpił w serialu, z którego jest znany po dziś dzień. Co prawda zagrał w bardzo popularnym serialu u boku dość lubianych aktorów, jak Amy Jo Johnson czy Jason David Frank, ale jego rola była bardzo mało znacząca i dosłownie jednoodcinkowa. Skyler w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku wystąpił w pięćdziesiątym piątym odcinku serialu Power Rangers o tytule Druga szansa, ale nawet w tym jednym odcinku nie zagrał zbyt wiele. Grał sympatycznego chłopaka, zainteresowanego piłką nożną, który przyglądał się, jak Power Rangers walczą. Jego rola była miła i sympatyczna, jednak kto by się spodziewał, że dziesięć lat później ten człowiek dopuści się czegoś tak mrocznego. Co ważne, jego rola w Power Rangers była ważna w kontekście tego, co zrobił tej dwójce ludzi. Jego kariera aktorska bardzo szybko się zakończyła, bo podobno miał spore problemy z zapamiętywaniem tekstu. Z czasem wybrał inną drogę życia. Wybrał służbę w Korpusie Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Jednak i ta kariera nie trwała zbyt długo, bo zaledwie piętnaście dni. Potem wpadł w długi, jego żona zaszła w drugą ciążę, więc chciał szybko zdobyć pieniądze. I wtedy razem z ukochaną znaleźli ogłoszenie na temat sprzedaży jachtu i wpadli na pewien naprawdę chory plan. Jacht sprzedawała para z Arizony Thomas i Jackie Hawks, którzy przez dwa lata traktowali ten jacht niczym dom i pływali nim po Oceanie Spokojnym. Kiedy jednak dowiedzieli się, że niedługo na świat przyjdzie ich wnuk, postanowili sprzedać jacht i kupić dom, by być blisko członka rodziny, który niedługo przyjdzie na świat. Niestety nigdy tego nie doczekali, bo pewnego dnia na ich ogłoszenie odpowiedział Skyler De Leon wraz z żoną. Początkowo zarówno Thomas, jak i Jackie Hawks byli sceptyczni wobec Skylera, bo nie wierzyli, że tak młody człowiek dysponuje takimi pieniędzmi. Ale gdy Skyler zaczął opowiadać im, że posiada gotówkę, bo zagrał w znanym serialu telewizyjnym, zaczęli mu powoli wierzyć.
A gdy zobaczyli jego potomka i ciężarną żonę, nawet poczuli do niego sympatię, bo przecież sami oczekiwali wnuka, więc poczuli słabość do niego jako do przyszłego ojca. De Leon powiedział właścicielom jachtu, że zapłaci im czterysta sześćdziesiąt tysięcy gotówką, choć warto zauważyć, że mężczyzna wraz z żoną mieli długi w wysokości dziewięćdziesięciu tysięcy. A co ciekawe, za rolę w Power Rangers miał zarobić sto pięćdziesiąt dolarów, więc z pewnością nie dysponował takimi pieniędzmi. Jednak jego prawdziwe intencje wcale nie polegały na kupnie tego jachtu, a chciał zrobić coś naprawdę mrocznego. Nie minęły dwa tygodnie, w trakcie których o Thomasa i Jackie mocno obawiali się ich synowie. Jednak nie wszczynali dotąd paniki, bo ich rodzice znani byli ze spontaniczności i brak kontaktu z ich strony zrzucali na jakiś ich może nagły wypad na urlop. Jednak po dwóch tygodniach postanowili zgłosić zniknięcie rodziców. Bardzo pomógł im ich wujek, który dawniej pracował jako funkcjonariusz na wysokim stanowisku i miał bardzo wiele kontaktów wśród strażników prawa. A ponieważ Thomas zdążył podzielić się z nim informacją, że niejaki Skyler de Leon zgłosił się z chęcią zakupu jego jachtu, jego nazwisko także podał funkcjonariuszom. Najpierw jednak jako dawny strażnik prawa sam postanowił sprawdzić sprawę, więc udał się na jacht, który podejrzewał, że pewnie nie należy już do jego brata, a został sprzedany. Nie był jednak pewny, więc postanowił wykorzystać okazję, gdy zobaczył, że wejście na jacht jest otwarte i go sprawdzić. Zauważył kilka dziwnych szczegółów, jak po pierwsze otwarte wejście, ale były też inne tajemnicze rzeczy, jak to, że niektóre liny, które powinny być schowane, wisiały nad bokiem pokładu. Co więcej, usunięto plandekę, która zwykle zakrywała panel sterowania. To zdziwiło byłego funkcjonariusza, ale nie na tyle, by uważał, że stało się tutaj coś tak mrocznego. Uważał, że być może nowy właściciel jachtu wprowadził na nim takie porządki, ale ponieważ dalej szukał Thomasa i Jackie, zostawił na jachcie wizytówkę z prośbą o kontakt. Co ciekawe, dość szybko otrzymał telefon od żony Skylera, która twierdziła, że kupiła wraz z mężem jacht od Thomasa i Jackie, ale od tego czasu byli właściciele jachtu się do nich nie odzywali. Z czasem do Skylera i jego żony wybrali się funkcjonariusze, którzy co ciekawe zastali ich w kościele, gdy ci go sprzątali niczym dobrzy i prawi chrześcijanie. I trzeba przyznać, że na strażnikach prawa zrobili naprawdę dobre wrażenie, bo widać było, że naprawdę martwią się o byłych właścicieli jachtu, którzy nagle zniknęli. Przyznali też, że sami dzwonili do nich wiele razy, gdyż na jachcie pozostało sporo ich rzeczy i nie wiedzą, co mają z nimi zrobić. Funkcjonariusze oczywiście też poprosili o wszelkie dokumenty, które świadczą, że teraz jacht należy do Skylera, a mężczyzna bez problemu je przedstawił. Nie było powodu, by funkcjonariusze mieli co do Skylera i jego żony jakieś podejrzenia. Para była elokwentna, miła i spodziewała się potomka, więc sprawiała dobre wrażenie. A co ważne, kobieta nie była nigdy karana.
Co prawda Skyler miał na koncie wyrok za włamanie, ale odsiedział swoje i aktualnie przebywał na zwolnieniu warunkowym i wydawało się, że chce się zmienić. Skyler i jego żona dodatkowo opisali dokładnie, jak spotkali się z zaginioną parą i odbyli z nimi próbny rejs, a potem podpisali umowę. A Thomas i Jackie odjechali autem z walizką z pieniędzmi za jacht. Co ważne, Skyler oraz jego małżonka dodali, że mają świadków, gdyż na spotkaniu w sprawie kupna jachtu przyszli ze swoimi znajomymi, ale i notariuszem. Ale dalej było coś nie tak, bo skąd niby tak młodzi ludzie i to jeszcze tonący w długach mieli taką gotówkę na zakup sobie jachtu? I tu Skyler zastosował manipulację, ujawniając, że nie jest tak całkiem niewinny, jednak jednocześnie pokazując, że współpracuje z funkcjonariuszem, nie jest już złym człowiekiem. Skyler wyznał, że pieniądze posiada dzięki swojemu byłemu szefowi, który zajmował się licznymi działaniami wbrew prawu. Skyler wyznał, że zabrał te pieniądze szefowi i schował je, zanim trafił do zakładu karnego za włamanie, a niedawno je odzyskał i chciał za nie zacząć normalne życie. I funkcjonariusze faktycznie uwierzyli w jego bajeczki, jednak tylko na chwilę. Bardzo wiele zmieniło, gdy jeden z synów zaginionej pary wybrał się do mediów, gdzie opowiedział o zniknięciu swoich rodziców. Pokazano wtedy sporo zdjęć, wśród nich była też fotografia auta, którym według wyznania Skylera DeLeona i jego żony podobno Tom i Jackie odjechali po sprzedaży jachtu. I wtedy wszystko potoczyło się dość szybko. Świadek zadzwonił do rodziny zaginionych, twierdząc, że rozpoznał samochód pary, która zniknęła. Gdy funkcjonariusze sprawdzili ten trop, okazało się, że tym autem jeździ teraz bliski przyjaciel niejakiego Skylera DeLeona. Wtedy sytuacja stała się praktycznie jasna. Sporo też zmieniło odnalezienie na jachcie paragonu, według którego ktoś zakupił worki na śmieci, chusteczki wybielające i tabletki na problemy żołądkowe. To od razu nasunęło na myśl śledczym, że ktoś być może chciał pozbyć się ciał, a worki na śmieci i wybielające chusteczki są w tym bardzo pomocne. Tabletki na żołądek też w takich przypadkach mogą bardzo pomóc. Co ciekawe, gdy sprawdzono kamerę w sklepie, okazało się, że te rzeczy kupił ojciec żony Skylera. Kazała mu to kupić jego córka, a więc właśnie wtedy funkcjonariusze zabrali Skylera, jego żonę, ale też świadków, których małżeństwo podało, że byli obecni przy sprzedaży jachtu. I w trakcie przesłuchań wersje wydarzeń zatrzymanych osób zaczęły się sypać. Po pierwsze wyszło na jaw, że notariusz, który miał podobno być na rejsie próbnym, nigdy nawet tego jachtu nie widział, a nawet nigdy nie widział zaginionej pary. Po prostu dostał dwa tysiące dolarów za załatwienie kilku dokumentów, ale nigdy nie przypuszczał, że Skyler chce komuś odebrać życie. Niestety potem Skyler wprost powiedział notariuszowi, że nie tylko ktoś już stracił życie, ale jeśli notariusz nie dopełni wszystkich formalności sprzedaży jachtu, zajmie się nim cała grupa jego przyjaciół, którzy siedzieli za najcięższe wyroki. A notariusz ze strachu uległ. Oczywiście to było kłamstwo, bo Skyler nie miał żadnych bliskich znajomości z takimi ludźmi, ale notariusz tego nie wiedział i podczas tych przesłuchań wyszła smutna prawda o zaginionej parze, która niedługo miała doczekać się wnuka. Gdy wszyscy wyruszyli na rejs testowy, Skyler dał znak swoim znajomym i wtedy wszyscy razem rzucili się na małżeństwo. Związano ich, a usta zaklejono taśmą.
Potem nakłoniono Toma, by podpisał dokument sprzedaży. Podejrzani wyznali też, że na chwilę zdjęto taśmę Jackie, która wykrzyczała do Skylera, że mu ufali. Zapytała też go, dlaczego to robi. Ujawniono też, że Tom, który był kiedyś kulturystą, naprawdę bardzo walczył o siebie i żonę. Niestety nie udało się, a to, co Skyler i jego znajomi zrobili dalej, wydaje się zbyt mroczne. Przywiązali Toma i Jackie do kotwicy i rzucili kotwicę do wody i wtedy para zniknęła w oceanie. Należy też dodać, że byli przytomni, więc to, co przeżyli, musiało być czymś, co ciężko sobie nawet wyobrazić. I co ciekawe, Skyler po wszystkim jak gdyby nic zaczął łowić sobie ryby. To świadczy, jakim był człowiekiem, a raczej jakim potworem. Podczas rozprawy obrońcy Skylera zaczęli twierdzić, że mężczyzna odebrał życie dlatego, że chciał mieć pieniądze na zmianę płci. Czy była to prawda? Ciężko określić, bo być może to była po prostu próba, by sąd spojrzał na niego łaskawiej i dał mu mniejszy wyrok. Jednak niewiele to dało, bo Skyler został w dwa tysiące ósmym roku skazany na najcięższy wyrok, czyli koniec życia. Czy słowa o zmianie płci były prawdziwe, czy to tylko próba obrony ze strony adwokatów Skylera, nie wiadomo. Faktem jest jednak, że podczas odsiadki postanowił zrobić sobie krzywdę, konkretnie w miejscach intymnych. Niektórzy mówią, że było to wołanie o pomoc człowieka, który nie mógł pogodzić się ze swoją płcią. Z drugiej strony często mówiono o narcystycznych skłonnościach Skylera, któremu wydawało się, że mała rola w serialu Power Rangers zrobiła z niego wielką gwiazdę. Skyler miał chcieć koniecznie być popularny i znany i być może stąd postanowił zrobić sobie krzywdę, by było o nim głośno jako o skrzywdzonej kobiecie zamkniętej w ciele mężczyzny, która nie może tego zmienić. Jednak faktem jest, że Skyler zmienił swoją płeć i dziś zamiast jako Skyler de Leon nazywa się Skylar Preciosa de Leon. Skyler otrzymała karę końca życia, natomiast jego żona dożywocie. Dotąd jednak kara Skylera nie została wykonana, choć minęło już szesnaście lat.
Smutna prawda o serialu Power Rangers wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.